Hello! Dzisiaj nagrywam dla Was po wakacjach. Można tak powiedzieć, że po wakacjach, bo to były wakacje jednocześnie z dużym wyzwaniem, procesem. Nawet nie wiem, jak to nazwać. To jest e, takie nieopisywalne, można powiedzieć. Byłam na wspaniałych warsztatach z Francoise w Nowym Kawkowie. Jeżeli ktoś będzie bliżej zainteresowany, to chętnie opowiem więcej. Natomiast warsztat ten, czy ten wspaniały czas, bardziej można tak powiedzieć, ta podróż, to co mnie spotkało, bardzo mnie zainspirowało do tego, aby podzielić się z Wami odrobiną, a nawet ogromem tej radości, który mnie spotkał w tamtym miejscu, aby podzielić się w krótkim filmie kilkoma najważniejszymi rzeczami, które stamtąd wyniosłam, które z, z którymi stamtąd wracam. Część z nich już wcześniej praktykowałam, czy znałam, czy, czy znałam, a zapomniałam, czy znałam i nie zapomniałam. Różnie to bywało. Czasem było więcej tego w moim życiu, a czasem mniej. Część rzeczy i część takich trików, tipów już poruszałam w moich poprzednich filmach, rolkach czy w innych miejscach, które znałam i które odwiedzałam samą sobą, a część z nich będzie jako, powiedzmy, większa nowość, ale myślę, że każda z tych rzeczy, które tutaj zapisałam, które wyniosłam, jest równie ważna i jest istotna dla wszystkich. Usiadłam i spisałam kilka, które do mnie przyszły z tego, co ja się dowiedziałam, żeby podzielić się z Wami również. I mam nadzieję, że to będzie dla Was przydatne i że będziecie się tym cieszyć przede wszystkim. Co jest ważne w życiu? Kilka rzeczy. Przede wszystkim radość. Radość ze wszystkiego, co nas otacza. Radość z życia. Radość z istnienia. Radość wszystkiego we wszystkim. Cokolwiek spotkamy, doświadczymy. Radość doświadczenia, radość miejsc, radość istot, które spotykamy na swojej drodze. Czysta radość jest wokół nas i w nas. I wdzięczność jednocześnie za to, że tą radość mamy. Radość i wdzięczność powinny być z nami przez cały czas. Wtedy dopiero żyjemy tak naprawdę. To jest kwintesencja życia, kwintesencja istnienia. Po to tutaj jesteśmy, aby właśnie doświadczać tej radości i tej wdzięczności. Co jeszcze? Warto otaczać się tą radością również, czyli jeżeli jednak dostrzegamy, że coś może niekoniecznie jest radosne i takie piękne, jakbyśmy chcieli, to możemy zawsze odejść kawałek dalej i zostać przy tym, co jest radosne. O tym też wiele razy już mówiłam, żeby odcinać się od niepotrzebnego jakiegoś negatywnego myślenia, katastrof, masakr i innych smutnych rzeczy, ponieważ nie jest nam to potrzebne w życiu. Można żyć inaczej, nie trzeba się z tym identyfikować, można mieć wdzięczność i akceptację każdej drogi, również akceptację osób, które myślą inaczej, czują inaczej, czy chcą być w innej energii. Natomiast ja polecam jednak być w energii radości. Z radości wynika miłość, bo właściwie radość i miłość to jest jedno. I dlatego kochajmy wszystkich wokół nas. Wszystkie istoty, które spotykamy. Wszystko, ponieważ wszystko jest jednym. Czyli tak samo jak kochamy siebie, naszych bliskich, kochajmy tak wszystkich innych i wszystko inne, co nas otacza. Jeżeli nie kochamy siebie, nie jesteśmy w stanie kochać też innych. Jeżeli nie kochamy innych, tak naprawdę nie kochamy siebie. Ponieważ to wynika również z tego, że wszyscy jesteśmy jednym i wszystko jest połączone, wynika to, że wszyscy inni, których spotykamy, są tak naprawdę naszym lustrem. To jest taka trzecia zapisana przeze mnie myśl. To jest tak, że te cechy, szczególnie te, które rzucają nam się w oczy, czy też pozytywne osób, które nas inspirują i napełniają nasze serce radością, czy osób, które nas denerwują, które wywołują jakieś negatywne emocje, te szczególnie cechy właśnie są naszym lustrem, czyli te cechy mamy w sobie, albo one pokazują nam w jakiś sposób coś, z czym jeszcze chcielibyśmy popracować, zrobić coś z tym. Jeżeli to dostrzegamy, to możemy to zmieniać w dowolny sposób, jaki będziemy chcieli. Dzięki tym osobom na naszej drodze, tym wydarzeniom i tym doświadczeniom jesteśmy w stanie budować siebie na nowo i budować siebie lepszymi. I stąd jest to tak ważne.
Ważne jest również bycie w sobie i w ciszy. Żeby być w sobie, bardzo przydatna jest cisza. Jest moment, kiedy nie gra telewizor, nie gra radio, nie rozmawiamy, nie jesteśmy wśród osób, albo przynajmniej nie skupiamy się na innych osobach. Kiedy jest cicho, spokojnie i jesteśmy tylko my. Oczywiście własną ciszę można robić sobie również w tłumie, można robić sobie gdziekolwiek nie jesteśmy, nawet w bardzo głośnym miejscu i w so-, do siebie wracać, centrować się, być w sobie, wracać do tego. Ale ważne jest, żeby spróbować i na pewno jesteście w stanie to zrobić, żeby znaleźć chwilę tylko dla siebie i w ciszy, żeby tak naprawdę usłyszeć siebie. I wtedy również, tak samo jak telewizor czy inne takie zagłuszacze, przeszkadzać nam może nasz własny umysł. Czyli dobrze by było wyłączyć również myśli. Żeby nie trajkotały nam cały czas w głowie ta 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 ta. Nie śpiewały piosenek, nie trajkotowały. No, prawdopodobnie nie ma takiego słowa, ale to nieważne. Żeby nie nadawały cały czas o przeszłości, o przyszłości, o tym, co się wydarzyło, co się wydarzy, o naszych jakichś tam troskach, problemach i innych rzeczach, nawet tych przyjemnych, żeby starać się wyłączyć to maksymalnie, maksymalnie skupić się na sobie, tym, co jest w środku. Można również ćwiczyć uważność i spra- sprawdzać, co jest wokół nas. Szczególnie obserwując naturę, można zobaczyć, jak spokojna, jak piękna jest, jak wspaniale sobie radzi, jakie cudowne szczegóły zawiera, których na co dzień nie dostrzegamy. Takie pełne skupienie na czymś, ale bez oceniania tego, taka uważność, również może nam pomóc. Jeżeli jest nam ciężko być w sobie dłużej, to zwracajmy też uwagę na to, co jest wokół nas i wracajmy do siebie. To jest bardzo dobra, dobre ćwiczenie na taką medytację, właśnie uważność, bycie w sobie. To daje nam to, tą równowagę. Jeżeli jesteśmy cały czas w wirze, robimy zajęcia, praca, gonitwa, gonitwa myśli, za chwilę tu po pracy telewizor, znajomi, nie wiem, telefony również, internety, elektronika, mm, bardzo dużo różnych bodźców, to w pewnym momencie przestajemy słyszeć siebie. I to jest bardzo niedobrze, ponieważ nie mamy kontaktu z samymi, z samym sobą. A to jest podstawa do tego, żeby odkrywać i pielęgnować właśnie tą radość i miłość, istotę bycia sobą i ogólnie bycia. W połączeniu ze wszystkim, i w połączeniu ze sobą, ale takim prawdziwym i uważnym. Zobaczycie też, jak, jak wyostrzają się zmysły. Kiedy zwracamy uwagę na wszystko, co jest dookoła i jesteśmy też w sobie, to nie umknie nam żaden ważny szczegół. A te rzeczy, które nam się pokażą, tym bardziej będą dla nas bardzo istotne. Możemy też usłyszeć ze środka głos czy obraz, zobaczyć, poczuć coś, co wskaże nam drogę, co nas zainspiruje. Możemy doznać jakiegoś pomysłu, możemy, może nas oświecić, możemy nagle wpaść na jakieś rozwiązanie, możemy poczuć w pełni swoje emocje, poczuć się, jak jesteśmy w danej chwili, zrozumieć siebie w taki sposób, żeby wiedzieć, co dalej robić. I to wszystko stanie się wtedy takie proste, ponieważ wszystkie odpowiedzi są w nas. I to też zawsze powtarzam, że za żaden terapeuta, szaman czy jakiś uzdrowiciel nie zrobi tego z nami, tego, żebyśmy my byli zdrowi, szczęśliwi i wspaniali, tylko to wszystko, te odpowiedzi są w nas. Ktoś, ktoś może nam pomóc to zobaczyć, czy pomóc w to zaglądać, czy pomóc to poczuć, wspierać, uczyć, pokazywać, ale i tak to, co jest do zrobienia, jest w nas i to my musimy to zrobić. Tylko my możemy to zrobić. No nie musimy, ale możemy, polecam. Kontakt z naturą jest też bardzo ważny. Nauczyłam się kontaktować z naturą przede wszystkim chodząc boso po trawie, ale też po innych powierzchniach, ale przede wszystkim kiedy byłam w kontakcie z podłożem naturalnym, to zdecydowanie wtedy czułam to uziemienie i myślę, że warto przynajmniej raz dziennie skontaktować się tak z naturą, żeby uziemić się i żeby również oczyścić się ze wszystkich niepotrzebnych spraw, niepotrzebnych problemów, energii, jakichś rzeczy, które są czasami zupełnie niepotrzebne i, i nawet nie, nie od nas, wzięte skądś. Czasem tak bywa, że coś gdzieś zabierzemy ze sobą, co nie jest potrzebne i co nie jest nasze. Również, tak jak mówiłam, obserwowanie natury i ogólnie bycie jak najwięcej na zewnątrz, zażywanie świeżego powietrza, bycie w naturze, słuchanie natury, obserwowanie natury i połączenie z naturą, słuchanie tego również, co owady, rośliny, ziemia, ogień, woda, wiatr i wszystkie żywioły mają nam do powiedzenia.
To jest bardzo, bardzo potrzebne, bo to one dają nam właśnie tą siłę życiową, bo jesteśmy częścią tego. Pozamykani w małych blokach, w pomieszczeniach, dusznych miejscach, ciasnych, w których jeszcze panuje zazwyczaj harmider i jest, jest tak ciężko, powoduje obniżanie naszych wibracji, obniżanie tej naszej mocy, którą potem trzeba naładować. Właśnie w ten sposób można to szybko, łatwo, prosto i bardzo przyjemnie zrobić. Kontakt ze swoim ciałem jeszcze mam zapisane, czyli generalnie jeżeli coś nas boli, źle się czujemy, zapytanie siebie, o co chodzi. Możemy porozmawiać ze swoją nogą, uchem, okiem, narządami wewnętrznymi, jeżeli coś nas boli, dolega, jeżeli jest jakaś choroba, coś się tam pojawia nie tak, albo czujemy jakieś spięcie, dyskomfort, to warto zapytać się tej części, o co chodzi. Czasami jest to potrzeba ciała o lepsze zadbanie o nie, a czasami jest to wzięta, wzięty ciężar kogoś innego, nie od nas. Wzięcie czegoś, z jakiegoś dużego obowiązku na siebie albo czegoś, co nas przytłacza, co nie jest nasze, czego nie czujemy. Coś, co się za nami ciągnie, coś, co się do nas przyczepiło, coś niepotrzebnego. Nawet jeżeli nic nas nie boli na pierwszy rzut ciała, oka na ciało, to warto czasami zatrzymać się i również w takiej medytacji sprawdzić, jak nasze ciało ogólnie się czuje, jaki jest przepływ energii, jak um, funkcjonuje, czy jesteśmy rozluźnieni, czy jest nam dobrze w naszym własnym ciele i też dać sobie i ciału swojemu taką intencję, aby wszystkie komórki ciała odżywiały je i dawały energię i moc życiową. I co jeszcze tak naprawdę tutaj do tego mi przyszło, no to ogólnie, jeżeli chodzi o integrację, to dobrze by było integrować i ciało, i naszego ducha, i całość. Czyli żebyśmy byli świadomi i byli w sobie, dla siebie i dla innych, żebyśmy dzielili się.
Jeszcze jedna rzecz może na zasadzie tego, że im więcej też dajemy od siebie, im więcej miłości i radości dajemy światu, im bardziej jesteśmy w tych wyższych wibracjach, im więcej tego jest w nas, tym więcej dostajemy też tej właśnie energii zwrotnej. Tym więcej taki, takiej energii dostajemy od osób, od otoczenia, tym więcej nas jest w tym. Dlatego najczęściej też ludzie nieszczęśliwi są coraz bardziej nieszczęśliwi, a ludzie szczęśliwi i radośni są coraz bardziej radośni. Warto dzielić się tą radością i miłością, tańczyć, śpiewać, cieszyć się każdym dniem, cieszyć się każdą chwilą, cieszyć się tym, że wyszło słońce, cieszyć się tym, że pada deszcz, cieszyć się wszystkim, co jest nam dane, bo to właśnie to jest kwintesencja tego, że tutaj jesteśmy. To oczywiście nie jest wszystko, czego się nauczyłam i co przyniosłam ze sobą z tego wspaniałego ostatniego wakacyjnego czasu, ale to jest, to są te rzeczy, które przyszły mi na myśl, aby się z wami podzielić. To jest, to jest to, czym chciałam się podzielić na tą chwilę, co do mnie przyszło, żeby jeszcze dalej to, jeszcze dalej i po swojemu to przekazać. Chciałam, żeby osoby, które to obejrzą, spróbowały, spróbowały, żeby zrobiły to, co mówię. Bo próbować to można, ale to jest bez sensu, bo jak się próbuje, to się nie robi. <laughs> Trzeba robić i uśmiechać się dużo i wtedy właśnie ta magia radości się uaktywni. Nie jestem w stanie tego opisać słowami, bo tak jak już mówiłam to na początku, to jest nieopisywalne. To trzeba poczuć. Czyli generalnie mniej myśleć, więcej czuć. I przede wszystkim poczuć tą magię radości. Jak będziecie w sobie, jak będziecie siebie słuchać i żyć właśnie według tych, tych zasad, czy jakby, no to nie są zasady, ale zgodnie z tym, co Wam tutaj przedstawiłam, spróbować, spróbować właśnie to wdrożyć, czyli nie spróbować, tylko wdrożyć, no bo jak spróbujecie, to nie wdrożycie. Wdrożyć to, co mówiłam, to ta magia radości nagle się pojawi. I będziecie wiedzieli, że to jest to. I tą magią można robić cuda. Tak naprawdę. Cuda są wszędzie. Wszyscy jesteśmy zdolnieni, zdolnieni. Zdolni do ich y, czynienia. Sami jesteśmy cudem i wszystko wokół nas jest cudem. I jeżeli poczujemy tą radość i tą magię w tej radości, to wszystko jest możliwe wtedy. Także poczujcie to. Życzę Wam tego, abyście to poczuli, bo ja to poczułam. I jest mi z tym tak wspaniale, że jest to nieopisywalne. Życzę Wam mnóstwa, mnóstwa radości, abyście poczuli jej magię. Do zobaczenia.